W Urzędzie Miejskim w Lęborku zostały wprowadzone zmiany nazewnicze istniejących tam wydziałów. Urzędnicy zapewniają, że nie będą one utrudnieniem dla petentów.
W ubiegłym tygodniu przed świętami zmienił się regulamin organizacyjny Urzędu Miejskiego w Lęborku, w którym nastąpiły zmiany związane z wydziałami. One bezpośrednio dla klienta nie przynoszą żadnych utrudnień. Zmieniają niektóre swoje nazewnictwo, na przykład Wydział Organizacyjno-Prawny do tej pory nazywa się obecnie Wydziałem Organizacyjnym i Spraw Obywatelskich, ale te sprawy, które do tej pory były tam załatwiane, będą nadal. Myślę, że najpoważniejszą zmianą, która nastąpiła, która dalej nie dotyczy bezpośrednio mieszkańców, jest rozdzielenie Wydziału Gospodarki Miejskiej i Inwestycji na wydział, który będzie zajmował się inwestycjami tylko i wyłącznie, i na wydział, który będzie zajmował się gospodarką miejską. Trzecią taką zmianą dla nas znaczącą w urzędzie jest przeniesienie spraw sportowych z Wydziału Oświaty do Wydziału Promocji i Kultury. Bardzo często organizowane imprezy przez Centrum Sportu i Rekreacji miały wiele wspólnego, wiele związków ze sprawami, które były organizowane przez nasz Wydział Promocji. Dlatego postanowiliśmy, pan burmistrz postanowił, żeby te sprawy i tam przypisać. Tak więc czy to będą sprawy sportowe, czy to będą sprawy związane z taką kulturą, rekreacją, te wszystkie już będą od teraz w Wydziale Promocji i Kultury.
Powodów wprowadzenia w życie urzędu nowego nazewnictwa poszczególnych wydziałów jest kilka.
Ten podział wynika z takich doświadczeń naszych. Wynika on również z tego, że w tym roku jest zapisane dosyć sporo w budżecie miasta inwestycji i dlatego, żeby można się było skupić głównie na inwestycjach, sprawy związane z takimi nawet często drobnymi remontami, z uchwałami związanymi z naszymi spółkami miejskimi, wydzieliliśmy je do osobnego wydziału.